Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, wydawać się może, że to jest kolejna reklama książki o zawierzeniu się Matce Bożej. Droga Maryi. Przez Fundację Totatua, z którą my jako Wojownicy Maryi ściśle współpracujemy. Naszym szczególnym powołaniem jest to, żeby jak najwięcej ludzi oddało swoje życie Matce Bożej, zawierzyło jej całkowicie, żeby to życie zostało przepełnione Duchem Maryjnym, które jest całkowicie oddane Jezusowi Chrystusowi. W posłuszeństwu Słowu Bożemu, w posłuszeństwu też planom, które Matka Boża, jak wierzę całym sercem, chce realizować w naszej ojczyźnie. Wierzę mocno w to, że Polska jest w szczególnym czasie. W czasie, którym jest krzyżowana, ze względu na wierność Jezusowi i ze względu też na maryjność, która jest wyjątkowa i unikalna, patrząc na mapę Kościoła na świecie. Naprawdę jesteśmy maryjnym Kościołem, Kościołem wielu, wielu ruchów, wspólnot, zakonów oddanych Matce Bożej. Jesteśmy w szczególnym okresie historii. To czas, w którym Matka Boża chce realizować szczególne też swoje plany związane z naszą ojczyzną. Jej triumf dokona się wtedy, kiedy po ludzku będzie wydawało się, że wszystko jest skończone. Na Golgocie, kiedy krzyżowano jej syna, wielu myślało, że to jest koniec. A to był początek. Nie dajmy się dzisiaj, jeśli chodzi o Polskę, wprowadzić w ducha zniechęcenia, zwątpienia. Niektórzy mówią, proszę księdza, tyle modlitw, tyle Eucharystii, tyle kościołów, tyle ruchów, wspólnot, modlimy się, a ma się wrażenie, że jest coraz gorzej. Nie, to jest tylko widziane oczami ludzkimi, oczami Boga. Dzieci Boga przechodzą teraz czas oczyszczenia, gdzie potrzebują szczególnego wzmocnienia. Potrzebują na nowo, jeszcze raz, powierzyć siebie na przypadłe Maryi. To czas chrześcijan oddanych całkowicie jej, którzy zbiegną jak ona na pustynię, z dala od węża, aby być karmieni przez samego Boga.
Żeby zdecydować się na radykalne odejście od ducha tego świata, który jest coraz bardziej antychrystyczny, potrzebujemy Maryi, która pomoże nam uczynić ten radykalny krok w kierunku świętości, w kierunku zniszczenia wszelkiego kompromisu pomiędzy dziećmi Boga a tymi, którzy są kierowani przez diabła. Do tego potrzebne jest nieustanne wzrastanie w oddaniu się jej, aby być prowadzonym przez nią każdego dnia, w każdej chwili, wsłuchiwaniu się w jej serce, aby być użytym w potężny sposób w triumfie jej niepokalanego serca, które ona przygotowuje. Do tego jest między innymi ta książka Droga Maryi, która jeszcze głębiej wprowadza nas w tajemnicę i głębię oddania się jej, a przez nią Jezusowi Chrystusowi. Dzisiaj jest tak ważne, abyśmy w szczególny sposób skupili się na posłuszeństwie Ewangelii, posłuszeństwie Dekalogowi, posłuszeństwie i umiejętności życia według stylu ośmiu błogosławieństw. A o tym traktuje ta książka. Jak żyć w oddaniu się Matce Bożej, realizując styl życia ośmiu błogosławieństw. To jest tak ważne, ponieważ dzisiaj jestem o tym jakoś szczególnie przekonany, że to właśnie styl życia ośmioma błogosławieństwami uratuje wiarę w sercach chrześcijan, uratuje wiarę w Polsce, uratuje wiarę dzieci Bożych, którzy oddadzą się Matce Bożej, których ona nauczy żyć stylem życia ośmiu błogosławieństw. To jest w szczególny sposób styl życia Nazaretu, w którym ona razem ze swoim synem Jezusem i ze swoim mężem Józefem realizowali ten styl każdego dnia życia ośmioma błogosławieństwami. Ta książka w szczególny sposób o tym traktuje. Dlatego zapraszam Was do tego szczególnego czasu zawierzania, konsekrowania, oddawania, poświęcania siebie jeszcze raz, na nowo, z większym pragnieniem, z większą tęsknotą, aby być cały jej. Ona jest cała Twoja. Im bardziej Ty chcesz być jej, nieskończenie bardziej ona chce być cała Twoja.
Nade wszystko chce Ci zabrać lęk przed przyszłością. Lęk przed tym, co diabeł w swoich perfidnych planach chce zrealizować. Zabrać Ci lęk. I o tym też jest w tej książce. Jak pozwolić wzrosnąć w wolności od lęku, żeby się już nikogo i niczego nie bać. To jest czas Maryi, dzisiaj Królowej Polski, która zbiera wszystkie swoje dzieci do potężnej walki z tym, którego Kościół, którego Słowo Boże, którego katechizm Kościoła katolickiego nazywa Antychrystem. Potrzebujemy na nowo wzrosnąć w całkowitym oddaniu się Matce Bożej, zawierzając jej Polskę, zawierzając jej prowadzenie Polaków oddanych jej do realizacji jej planów związanych z naszą ojczyzną. Dzisiaj jest jej czas. Dzisiaj jest czas potomstwa niewiasty, pokolenia, o którym mówił święty Ludwik Grignion de Montfort, przygotowywanych przez nią do najświetniejszych zwycięstw Jezusa Chrystusa. Nie zmarnuj tej szansy. Nie zmarnuj tego zaproszenia. Na ten czas Bóg Ciebie stworzył. Jako Polaka, Polkę, dla Polski, której królową jest Maryja. Na to wszystko Was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.